Dziś dowiesz się, co decyduje o płci człowieka, kto rodzi się częściej, chłopcy czy dziewczynki, a także jakie cechy są sprzężone z płcią. Zapraszam! Każdy człowiek posiada 23 pary chromosomów. To nasza cecha gatunkowa. 22 pary u kobiet i u mężczyzn są takie same i zawierają geny warunkujące te same cechy związane z budową czy sposobem funkcjonowania organizmu. To tak zwane chromosomy autosomalne. Ostatnia, 23 para jest inna. Te chromosomy nazywamy chromosomami płci, bo od nich właśnie zależy płeć człowieka. U kobiet będą to dwa chromosomy X, a u mężczyzn jeden chromosom X i jeden chromosom Y. Te różnice w chromosomach kobiet i mężczyzn łatwo zaobserwować na fotografii chromosomów człowieka. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, kto w takim razie będzie rodził się częściej, chłopcy czy dziewczynki. W wyniku mejozy, czyli podziału redukcyjnego, który omawiałam na wcześniejszej lekcji, do każdej gamety trafią 23 chromosomy, w tym jeden chromosom płci. Spójrz, kobieta ma dwa chromosomy X, więc do komórki jajowej zawsze trafi chromosom z X-em. Jeśli chodzi o mężczyzn, to mają oni chromosom X i chromosom Y. Wobec tego ich plemniki zawierają chromosom X lub chromosom Y. Rozpiszmy sobie krzyżówkę genetyczną, by odpowiedzieć na pytanie, kto będzie rodził się częściej, chłopcy czy dziewczynki. Rysuję tabelę, identyczną jak w przypadku krzyżówki dotyczącej genów, ale zamiast symboli alleli wpisuję symbole chromosomów płci. Teraz wystarczy uzupełnić puste pola. Potomstwo z dwoma chromosomami X to dziewczynki, a potomstwo z chromosomem X i chromosomem Y to chłopcy. Widzimy, że prawdopodobieństwo urodzenia zarówno chłopca, jak i dziewczynki wynosi 50%. Chromosom X posiada geny, które są niezbędne do funkcjonowania naszych organizmów. I to niezależnie od tego, czy jesteśmy kobietą czy mężczyzną. I właśnie cechy niezwiązane z płcią, ale kodowane przez geny zlokalizowane na chromosomie X, to cechy sprzężone z płcią. Kobiety mają dwa chromosomy X, więc ujawni się u nich cecha, która będzie cechą dominującą. Mężczyźni z kolei mają tylko jeden chromosom X, odziedziczony po matce. Mają więc tylko jeden allel każdego genu znajdującego się na chromosomie X. A skoro tak, to ujawni się on niezależnie od tego, czy jest to allel dominujący czy recesywny. Chromosom Y odziedziczony po ojcu nie zawiera odpowiadającego mu allelu. Taka sytuacja jest dla mężczyzn niekorzystna, jeśli chodzi o dziedziczenie chorób genetycznych sprzężonych z płcią. Żeby taka choroba ujawniła się u kobiety, musi ona posiadać dwa recesywne allele, czyli musi być homozygotą recesywną. Kobieta heterozygota będzie jedynie nosicielką choroby. Będzie mogła przekazać ją potomstwu, ale sama nie będzie chorować. Przez to, że mężczyzna ma tylko jeden chromosom X, choroba genetyczna ujawni się już, gdy będzie on posiadał jeden recesywny allel.
Recesywna choroba sprzężona z płcią to przykładowo hemofilia, czyli zaburzenie krzepliwości krwi. U chorych na hemofilię nie ma wystarczającej ilości czynników umożliwiających krzepnięcie krwi, więc mogą się oni wykrwawić nawet przy niewielkim skaleczeniu. Inna recesywna choroba sprzężona z płcią to daltonizm. Polega ona na zaburzeniach w rozpoznawaniu barw, głównie czerwonej i zielonej. Wynika to z nieprawidłowej syntezy zawartych w czopkach barwników wrażliwych na fale świetlne o odpowiedniej długości. Na początek hemofilia. Pokażę Ci, dlaczego na tę chorobę najczęściej chorują mężczyźni. Na początku mamy kobietę będącą nosicielką hemofilii. Jest ona heterozygotą, czyli posiada jeden chromosom X z prawidłowym allelem, a drugi z allelem recesywnym warunkującym hemofilię. Mężczyzna z kolei jest zupełnie zdrowy. Posiada chromosom X z prawidłowym allelem oraz chromosom Y, na którym w ogóle nie ma takiego allelu. To nasze pokolenie rodzicielskie, które jak pamiętamy oznacza dużą literą P. Rozpiszmy sobie, jakie gamety będą oni produkowali. U kobiety połowa komórek jajowych będzie miała prawidłowy allel, a druga połowa ma allel warunkujący hemofilię. Mężczyzna produkuje plemniki z chromosomem X zawierającym prawidłowy allel oraz plemniki z chromosomem Y. Gamety te mogą połączyć się w następującej konfiguracji. Opisanej parze może urodzić się zdrowa córka będąca homozygotą recesywną, zdrowy syn, córka heterozygota, będzie ona posiadać jeden allel recesywny, ale dzięki obecności drugiego allelu dominującego choroba się u niej nie ujawni. Będzie ona jedynie nosicielką, która może przekazać tę chorobę dalej swojemu potomstwu. I w końcu może się urodzić chory na hemofilię syn, mający chromosom X z allelem recesywnym i chromosom Y, który w ogóle nie ma odpowiadającego mu allelu. Czyli jeśli parze urodzi się syn, jest aż 50% szansy na to, że będzie on chory na hemofilię. Jeśli urodzi się córka, nie będzie chora, ale jest 50% szansy na to, że odziedziczyła recesywny gen i w przyszłości może przekazać go swojemu potomstwu. Podobnie ma się rzecz z daltonizmem. Jego dziedziczenie rozpiszemy sobie za pomocą krzyżówki genetycznej. Ale zacznijmy od oznaczenia chromosomów. Chromosom z dużą literą D to chromosom z allelem prawidłowego widzenia barw, a chromosom z małą literą d to chromosom z allelem daltonizmu. Matka będzie heterozygotą, a ojciec będzie miał chromosom X z prawidłowym allelem i chromosom Y. Rozpiszę jeszcze, jakie gamety będą produkować. Kobieta będzie wytwarzać komórki jajowe z prawidłowym allelem i z allelem daltonizmu. Z kolei mężczyzna będzie wytwarzać plemniki z prawidłowym allelem oraz plemniki z chromosomem Y, które odpowiedniego allelu nie posiada. Rysuję tabelę, uzupełniam gamety pokolenia rodzicielskiego i wpisuję możliwe genotypy zygot, jakie powstaną z połączenia kolejnych gamet.
Opisanej parze może urodzić się zdrowa dziewczynka, zdrowy chłopiec, dziewczynka nosicielka choroby, sama nie będzie chorować, ale gen daltonizmu może w przyszłości przekazać swojemu potomstwu i chory chłopiec. Zauważ, że otrzymaliśmy te same wyniki, co w przypadku hemofilii. Tu także, jeśli parze urodzi się syn, będzie aż 50% prawdopodobieństwa na to, że będzie on daltonistą. A jeśli urodzi się córka, będzie zdrowa, ale jest 50% prawdopodobieństwa, że będzie nosicielką genu daltonizmu. Zapamiętaj najważniejsze. Kariotyp człowieka obejmuje 22 pary chromosomów autosomalnych i jedną parę chromosomów płci. U kobiet chromosomami płci są dwa chromosomy X, a u mężczyzn jeden chromosom X i jeden Y. Geny cech sprzężonych z płcią są zlokalizowane na chromosomie X. Do cech sprzężonych z płcią należą m.in. choroby, takie jak hemofilia i daltonizm. Na recesywne choroby sprzężone z płcią częściej chorują mężczyźni niż kobiety, ponieważ mają oni tylko jeden chromosom X w swoim kariotypie. Kobiety chorują na nie jedynie wtedy, gdy wadliwe allele występują na obu ich chromosomach X. Kobiety mogą być nosicielkami chorób sprzężonych z płcią. Dzieje się tak wówczas, gdy odziedziczą chromosom z wadliwym allelem od jednego z rodziców.